Zapraszamy teraz kolejny startup z branży IT, startup Wennect. Zaraz prezentację otworzymy. Startup, który usprawnia bardzo pracę w branży IT. Zapraszam tu serdecznie na scenę. Tak, już, już.
Słuchajcie, bardzo się cieszę, że jesteście, bo większość mojej ekipy wczoraj wciągnął Kraków, więc bardzo doceniam. No i słuchajcie, mam 15 minut, postaram się w 10 opowiedzieć wam troszkę o naszym najnowszym pomyśle i naszym najnowszym projekcie, bo to, co chcemy zrobić, to branżę, która jest ogromna, jeżeli chodzi o skalę, i też bardzo zaawansowana <laughs> technologicznie, bo to jest właśnie branża IT, chcemy ją zrewolucjonizować. I to mówię słowo, które jest dosyć wyświechtane, ale w naszym przypadku faktycznie wchodzimy w zupełnie nowy obszar, ponieważ chcemy stokenizować rynek pracy w IT. I teraz tak, czy mogę poprosić pilota? To się bardzo przyda. Dobra. Okej, słuchajcie, jakby ja nazywam się Magda, jestem general managerem w Wennect. I tutaj wymieniłam z hashtagów takie najważniejsze rzeczy, żeby trochę wam o sobie opowiedzieć i troszkę się przedstawić. Ja przez właściwie 15 lat pracowałam i w startupach, i w międzynarodowych korporacjach, i pracowałam z marketplace'ami, budowałam także community w gig economy, to jest też bardzo nowa tak naprawdę dziedzina gospodarki, takich szybkich prac na zlecenie i przede wszystkim IT. I teraz IT jest tutaj absolutnie kluczowe, ale jeszcze bardziej kluczowe jest pytanie, dlaczego tutaj jestem? A jestem tutaj właśnie dlatego, że po pierwsze, i to jest, myślę, coś, co łączy wszystkich właścicieli, co-founderów startupów i naszych wszystkich co-founderów Wennect. I to jest pasja. Pasja do tego, co robimy i wiedza o rynku IT, w którym jesteśmy też od wielu, wielu lat. I przede wszystkim też pomysł. Pomysł, który chcemy wam tutaj dzisiaj pokazać i szansa, którą mamy my, pokazując ten pomysł wam, i także szansa dla was, żeby nas trochę bliżej poznać. I przede wszystkim to, na co liczymy, to jest właśnie współpraca.
W ramach tego projektu. I teraz idąc dalej, słuchajcie, wyzwania. Jakie wyzwania ma rynek pracy w IT? Jest ich bardzo wiele i powiedziałabym, że są dosyć poważne, zwłaszcza jeśli chodzi o pierwsze wyzwanie. Firmy nie mogą się rozwijać w takim tempie, jakby chciały, bo brakuje im rąk do pracy. Brakuje im programistów, brakuje tych wszystkich ludzi, którzy powodują, że mogą swoje projekty rozwijać. Ja, słuchajcie, rozmawiałam jeszcze wczoraj właściwie z jednym z takich polskich startupów, którzy właściwie już są trochę na rynku, mają bardzo fajne pomysły, jak pokonać Zoom, czyli taki, wiecie, jeden z większych komunikatorów wideo, ale nie mogą tego zrobić, bo non-stop brakuje im rąk do pracy. I to jest takie wyzwanie, które było, jest i będzie jeszcze długo z nami. Kolejne wyzwanie to jest to, co pewnie wszyscy tutaj czujecie, że pieniądz traci na wartości. I teraz wszyscy pracownicy szukają alternatywnych źródeł dochodu. Kolejna rzecz, która jest też zauważalna, myślę przez większość tutaj, to to, że tradycyjne benefity już nie motywują. Jakby wszystkie owocowe czwartki, wszystkie karty sportowe, jakby to już jest standard i nikt na to więcej nie zwraca uwagi. Więc teraz tak naprawdę porozmawiajmy trochę o przyszłości. Jak wygląda przyszłość tej pracy w technologiach? Przede wszystkim ludzie nie chcą być już pracownikami. Ludzie chcą być właścicielami, ludzie chcą coś tworzyć, ludzie chcą pracować dla siebie. Drugie ważne, bardzo ważne pojęcie to jest decentralizacja. I tutaj też się wiąże to z chęcią wpływu na firmę albo na projekt, który tworzysz. Kolejna rzecz to jest pasywny przychód. Generalnie, tak jak już mówiłam o tradycyjnych benefitach, które nie działają, jeżeli mamy dodatkowy przychód, a dodatkowo jest to pasywny przychód, jest to absolutny game changer. I kolejna rzecz jest to dostęp do talentów, szybki. I to jest słowo, absolutnie słowo klucz, dlatego że w dzisiejszych czasach, żeby znaleźć programistę, trzeba spędzić średnio 5 do 8 tygodni. Słuchajcie, to jest za wolno. I ostatnia rzecz to jest praca zdalna i myślę, że COVID, który to bardzo mocno zakcelerował i to już jakby praca w biurze już nie wróci. I myślę, że tutaj wszyscy muszą zdać sobie z tego sprawę. No dobrze, jakby już wiemy, jakie są wyzwania, wiemy, jak wygląda ta przyszłość, to chcieliśmy podsumować to wszystko klamrą, robiąc projekt, który odpowiada na wszystkie te, jednocześnie na wszystkie wyzwania, jednocześnie na wszystkie trendy. I teraz jak to wygląda? Ja, słuchajcie, zrobiłam tutaj animację, która miała się klikać, ale niestety z jakiegoś powodu to nie działa, więc będę musiała wam tutaj pokazać. Jak to wygląda? Wennect jest platformą i teraz jest platformą zdecentralizowaną. Oznacza, że community zdalnych specjalistów IT posiada tą platformę przez tokeny właścicielskie. I teraz po jednej stronie są firmy, które potrzebują specjalistów IT, po drugiej jest oczywiście ta społeczność, którą budujemy, a my jesteśmy platformą, czyli jesteśmy pośrodku, jesteśmy technologią, przez którą firmy mogą pokazywać swoje tak naprawdę zapotrzebowanie Społeczność to widzi, podejmuje pracę i dostaje pieniądze w normalnych walutach fiat, a oprócz tego za każdą godzinę przepracowaną przez platformę również dostają tokeny. I to są właśnie nasze tokeny właścicielskie. I teraz za co specjaliści dostają tokeny, czyli ten dodatkowy, podkreślę, przychód, pasywny przychód przy każdym projekcie, w którym biorą udział przez naszą platformę. Dostają za weryfikację profilu, czyli zostawiają nam swoje dane, tak naprawdę kim są. Dostają również za polecenie innego specjalisty, za polecenie klienta i to są te elementy bardzo ważne, bo one pomagają nam rosnąć. I teraz przez to, że specjaliści mają tokeny, tak naprawdę stają się współwłaścicielami platformy, więc im zależy, żeby platforma się rozwijała, bo wtedy wartość tokena również rośnie. Dostają również za start pracy na projekcie, za dobrze wykonaną pracę, czyli mamy taki bardzo mocny incentive, taką zachętę, żeby ci programiści pracowali faktycznie na 100% albo 200%, bo im naprawdę zależy, po raz pierwszy. I teraz staking. Staking to jest takie pojęcie bardzo związane z krypto, ale de facto na koniec dnia to jest nic innego jak lokata, czyli mogą te tokeny od razu wymienić na fiaty, na giełdach, ale mogą również je trochę przytrzymać i dostać ich po prostu więcej. No i teraz tak, dlaczego w ogóle, <laughs> tutaj jest też tak parę takich argumentów jeszcze poza tymi tokenami naprawdę, jest tak, że my programistów bierzemy z Polski, z Europy Wschodniej, a projekty zdobywamy zagraniczne, czyli z zachodu. I teraz każdy z tych projektów jest zdalnych i na atrakcyjnych stawkach w euro. Bardzo ważnym słowem, powiedziałabym kluczowym w tym projekcie jest współwłasność, czyli możliwość dzięki posiadaniu tych tokenów, możliwość rozwoju platformy, wpływu na rozwój platformy, możliwość głosowania i po prostu posiadanie. Kolejna rzecz jest przynależność, kolejną rzeczą jest przynależność, bo tak naprawdę budujemy community. I więc mamy na to narzędzia, mamy na to platformę, gdzie ci ludzie naprawdę są ze sobą. Tak jak już wspomniałam, pasywny dochód i brak opłat, nie pobieramy od specjalistów żadnych opłat i dostają dopasowane oferty pracy. A co z tego ma klient na koniec dnia? Klient z kolei ma dopasowanych, zweryfikowanych specjalistów. Nie ma żadnych opłat za wystawienie oferty przed naszym community i cały proces rekrutacji, bo specjaliści zgłaszają się sami. Jest bardzo szybki matching i to już jest ta technologia, którą mamy wewnątrz platformy. I teraz bardzo ważna rzecz, też brak pracy administracyjnej jakiejkolwiek, bo to wszystko odbywa się na terms and conditions platformy. I ostatnia rzecz kluczowa, budujemy partnerstwa, budujemy tak zwane nody, takie węzły, które dają jeszcze szybsze efekty. Mamy już pierwszy węzeł, związaliśmy się z firmą Connectis, to jest jedna z polskich większych firm outsourcingowych i ona jest takim naszym zapleczem też, jeżeli chodzi o specjalistów. Więc tak naprawdę na start projektu mamy już 50 tysięcy ludzi w bazie.
No i teraz ostatnia rzecz, słuchajcie, nie wiem, jak jestem z czasem, mam nadzieję, że jeszcze trochę, dobrze. Najważniejsze rzeczy, słuchajcie, takie już podsumowujące cały ten projekt. Jakby po pierwsze timing. Timing jest bardzo ważny dla startupów, nawet według ostatnich badań kluczowy. Przed zespołem, przed pomysłem, przed finansowaniem czas. I czas na krypto, czas na tokenizację rynku pracy jest właśnie teraz. Trendy rynkowe, tak jak mówiłam wcześniej, czyli ta praca zdalna, ownership economy, decentralizacja, krypto. Jesteśmy tam we wszystkich tych punktach. Kolejna rzecz, projekt jest absolutnie odporny na wszelkiego rodzaju pandemię, bo wszyscy specjaliści pracują zdalnie. I kolejna rzecz, mamy już, słuchajcie, mamy już platformę, mamy część blockchainową, całą. Mamy zespół, mamy bazę na start, więc teraz tak naprawdę potrzebujemy tylko skali. Kolejna ważna rzecz, że pula klientów, jakby docelowo, czyli ci, którzy płacą, jest nieograniczona. I teraz klient płaci w modelu, dodajemy procent fee za każdy miesiąc pracowanego specjalisty i teraz również, żeby stymulować wzrost tokena, część tego fee my przeznaczamy na skup tego tokena, co oznacza, że jego wartość również rośnie. No i ostatnia rzecz, jesteśmy pierwsi na rynku, słuchajcie, poza Stanami tak naprawdę na całym świecie, co daje nam ogromną przewagę na starcie. Słuchajcie, ze swojej strony bardzo dziękuję. My tutaj mamy stolik w strefie, więc do wszystkich takich szczegółów, liczb, dyskusji zapraszamy. Dzięki.